Witajcie kochani bardzo serdecznie, tutaj Łukasz Cichocki i w tym krótkim filmie chcemy Wam przedstawić projekt Limitless Freedom, czym on jest i dlaczego odniósł tak spektakularny sukces w dosłownie miesiąc od startu.
I Adrian Madej.
Kochani, żebyśmy wiedzieli, o czym my w ogóle mówimy, to musicie na początku znać charakterystykę biznesów internetowych. I tak biznesy internetowe jakby podzieliliśmy na trzy grupy. Adrian, jeśli możesz, opowiedz o tych trzech grupach.
Dokładnie tak. Mamy trzy, ty- trzy typy biznesów. Biznesy typu A, czyli biznesy bezpieczne, biznesy, w których nie ma żadnego ryzyka. Biznesy typu B, czyli biznesy trochę bardziej ryzykowne. Często wymagają już wkładu własnego, natomiast to nie jest jeszcze tak duży, tak, tak duże ryzyko. I występuje jeszcze również biznes typu C, czyli biznesy hypy, piramidy, skamy, biznesy o bardzo dużym ryzyku wejścia.
No wręcz bym powiedział pseudobiznesy.
Dokładnie tak.
Mhm. I słuchajcie, tak jak Adrian powiedział, mamy te trzy typy biznesu i być może słyszeliście o takim powiedzeniu, kto nie ryzykuje, szampana nie pije, ale chcę, żebyście tutaj potrafili odróżnić ryzyko od głupoty, ponieważ słuchajcie, głupotą jest wchodzenie we wszelkiego typu piramidy. To jest no, niesamowicie popularne, słuchajcie, my się tym, no użyję tego słowa, brzydzimy po prostu.
Dokładnie.
Widzimy, że ludzie w to idą, wiele osób w to idzie, no
My jesteśmy tego świadomi, że ten biznes nie jest dobry, że to będzie coś, co w najbliższym czasie padnie.
jesteśmy, tak.
Po prostu padnie.
I takie biznesy nas, kochani, nie interesują, dlatego w ogóle takie biznesy out.
Dokładnie tak.
Natomiast tutaj postanowiliśmy działać z biznesami typu B, czyli uwaga, jest pewne ryzyko, ponieważ my tutaj inwestujemy w startupy, w firmy, które tak naprawdę mają ducha przedsiębiorczości, ale nie mają jeszcze ugruntowanej pozycji na rynku. To tak w skrócie, słuchajcie. Natomiast uwaga, ryzykowne nie jest inwestowanie. Ryzykowny jest brak wiedzy.
Dokładnie tak. O tym pisał nawet Robert Kiyosaki. Każdy z Was już powinien znać tego autora. Brak wiedzy to jest zawsze ryzyko. A jeśli mamy pełną informację, to wtedy ryzyko jest oczywiście limitowane i y, mamy nad tym pełną kontrolę.
I kochani, tutaj jakby przechodzimy do sedna. Dlaczego ten projekt odniósł już tak wielki sukces? Ponieważ my mamy wiedzę. Mamy wiedzę kiedy, co, z kim. Jesteśmy bardzo blisko właścicieli, bardzo blisko osób decyzyjnych. Zawsze kiedy decydujemy się na współpracę z jakąś firmą typu B, to słuchajcie, musimy się spotkać z właścicielem, przegadać z nim temat. Jeśli to ma ręce i nogi, to wy w tym projekcie dostaniecie możliwość dołączenia do tego typu biznesu, wsparcia takiego startupu. Oczywiście jeśli uznacie, że ma to wartość dla was, to działajcie tutaj, słuchajcie, wchodźcie na maksa, ponieważ Tak jak wielu network marketerów mówi, jeśli jest czas na biznes, jest możliwość zrobienia pieniędzy, to trzeba wchodzić na już i na grubo. Więc e, można sobie wpłacić stówkę, dwie, zobaczyć, jak to działa. A ponieważ ten biznes wypłaca codziennie pieniądze, to ty już drugiego dnia widzisz, że to ma sens i warto wtedy wejść naprawdę na grubo, tak jak my to zrobiliśmy.
Dokładnie tak.
Mój depozyt, słuchajcie, w Limitless Freedom to już jest ponad dwanaście tysięcy euro, czyli widzicie, to nie jest biznes, do którego ja was namawiam, broń Boże, a sam nie działam, nic z tych rzeczy. To ja wam pokazuję drogę, pokazuję, zobaczcie, wpłaciłem tyle i tyle, działa to u mnie. Spróbuj, jeśli chcesz.
Dokładnie tak. Możecie mieć pewność, że biznesy, z którymi działamy w Limitless Freedom, są najlepszymi biznesami obecnie na rynku, ponieważ informacja to jest coś, co jest dla nas najważniejsze i dzięki temu każdy biznes, z którym współpracujemy, jest na pewno dobry biznes.
Dokładnie tak. Dlatego, kochani, jeśli ktoś z was widzi w tym wartość dla siebie, chciałby dowiedzieć się czegoś więcej, zapraszamy was do nas.
Dokładnie.
Zapraszamy was do nas. Porozmawiamy, umówimy się na Zooma, ponieważ to jest poważny biznes, poważne pieniądze tutaj zarabiamy. Ja zawsze, kiedy chcę, kiedy ktoś chce ze mną wejść w biznes, ja chcę wiedzieć też, co to jest za osoba.
Dokładnie tak. Jakie ma oczekiwania, czego chce od tego projektu, co, co, co tak naprawdę ma zamiar, inwestując swoje pieniądze.
Wielu network marketerów przyjmuje do siebie, do biznesów ludzi jak leci, z łapanki, wszystkich. Słuchajcie, my reprezentujemy nieco inny poziom robienia biznesu, dlatego tak wiele osób nas podziwia tutaj, ponieważ my robimy ostrą selekcję. I tutaj nie chodzi o to, że musisz mieć jakieś nie wiadomo jakie wykształcenie. Nie, nie, nie. Słuchajcie, nieważne z jakiego poziomu startujesz. Jeśli załapiemy wspólny język, będzie nam się dobrze rozmawiać na takiej zwykłej ludzkiej płaszczyźnie, to bądź pewny, że w biznesie również e, współpracując z nami i my współpracując z tobą, na pewno razem osiągniemy niesamowity sukces. Także e, kochani, zapraszam was do Adriana, piszcie do tego człowieka, no i rejestrujcie się, działajmy tutaj, słuchajcie, od razu dowiedzie, dowiedzcie się, rejestracja jest darmowa, także tutaj mówię o tej rejestracji, to jest darmowe, nic za to nie płacicie. Wejdź, sprawdź biznes, jeśli będzie to dla ciebie jakaś wartość, ciśnij dalej.
Dokładnie tak. Ja również polecam współpracę z Łukaszem. To jest na pewno zdecydowanie profesjonalny lider, profesjonalny mentor, więc tutaj możecie mieć sto procent pewności, że poprowadzi każdą osobę do tego, aby osiągała swoje cele, swoje marzenia i rozwijała się z każdym dniem.
I na sam koniec, w życiu masz to.
Na co się odważysz?
Dzięki.
Trzymajcie się, cześć!